Moje osiemdziesiąte piątolecie. Rozprawka filozoficzna. Czy Bóg istnieje? Kraków, dziewiętnastego kwiecień dwa tysiące piątego roku.
Filozofia bytu, rozdział dwudziesty siódmy. Mistyczny Kościół Chrystusa, część pierwsza. Wspólnota Kościoła jest mistycznym ciałem Chrystusa, jednocześnie różnorodna i jedna. Pomiędzy kim występuje ta wspólnota? Pomiędzy świętymi w rozumieniu biblijnym. Kościół świętych to trzy społeczności. Tradycyjnie mówimy o Kościele walczącym, cierpiącym i triumfującym. Wszyscy tworzymy jedno ciało Chrystusowe. Pomiędzy nami istnieje zależność modlitwy i wstawiennictwa. Święci w niebie, z Najświętszą Maryją Panną na czele, pomagają nam swoim wstawiennictwem. Są nam też dani jako wzór do naśladowania, bo swoim życiem ukazują nam, jak wprowadzać wolę Bożą w nasze życie. My także, tworząc Kościół walczący, radujemy się ze zwycięstwa naszych braci w niebie. Mamy jednak szczególny obowiązek pamiętania o Kościele cierpiącym, a więc o naszych siostrach i braciach w czyśćcu. Czas ich zasług się skończył. Dlatego liczą na naszą pomoc, czyli nasze modlitwy, dobre uczynki, umartwienia, a nade wszystko na ofiarowane za nich msze święte. Dużą pomocą dla zmarłych jest także uzyskiwanie odpustów. A oni, chociaż nie mogą pomóc sobie, mogą pomagać nam. Ofiarują za nas swoje modlitwy, a kiedy wyjdą z czyśćca i zasilą szeregi świętych, zyskamy w niebie nowych orędowników przed Bogiem. W Biblii Jezus mówi do apostołów: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Istnienie zmartwychwstałego Chrystusa przekracza doczesność i całe zawarte jest w wieczności. Jak więc ma być z uczniami? Odpowiedź na to pytanie przynosi refleksja nad związkiem, jaki istnieje między Chrystusem i uczniami tworzącymi Jego wspólnotę. Biblia, Słowo stało się ciałem i było do ludzi absolutnie we wszystkim podobne z wyjątkiem grzechu. Przez ludzkie ciało Jezusa odwieczny Bóg stał się wyrażalny i czasowy. To jedyne ludzkie ciało było narzędziem, przez które Słowo dokonywało tylu cudów. Jezus zmartwychwstał, przemieniając swoje ciało tak, że odtąd nie może już cierpieć. A więc On sam żyje na wieki nie tylko jako Bóg, lecz także jako człowiek w całości swego człowieczeństwa, w duszy i ciele. W tym nowym człowieczeństwie daje się także poznać swoim uczniom.
Istnieje jednak pewna nowość w rozpoznawaniu Jezusa. Opisuje ją historia Szawła z Tarsu. Szaweł spotyka Jezusa, ale już jako zmartwychwstałego. Nie mógł mu nic uczynić, bo jego ciało nie podlegało już cierpieniom. A jednak Jezus wyraźnie mówi o swoich osobistych cierpieniach wtedy, gdy prześladowani są chrześcijanie. Ich cierpienia są Jego cierpieniami, a kto ich prześladuje, prześladuje także i Jego. Jak wytłumaczyć ten związek? Mistyczny Kościół Chrystusa, część druga. Święty Paweł podejmuje próbę wyjaśnienia jedności między chrześcijanami a Chrystusem. Pisze do Koryntian: chrześcijanin jest członkiem ciała Chrystusa, lecz nie stanowi z nim jedności fizycznej, a tylko duchową. Ta jedność jest tajemnicą, w której uczestniczy się dzięki Bożej łasce. Ona tak przemienia każdego ucznia Chrystusa, że znajduje swe właściwe miejsce w Kościele, Jego ciele. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi członkami. Moc Ducha Świętego spają całe ciało w jedność. Dzięki jego działaniu Kościół nie jest ani wspólnotą czysto społeczną, ani moralną, lecz właśnie mistyczną. Jednocześnie także, jako ciało, nie jest samym fizycznym Chrystusem. Kościół jest ciałem mistycznym Chrystusa. Co to oznacza? Więź mistyczna, która spają cały Kościół, jest szczególna. Nie prowadzi ona do zjednoczenia fizycznego, bo musiałaby wyrażać się w nowych ciałach powstałych jako skutek połączenia kilku innych. Nie jest to możliwe między ludźmi, ani z Chrystusem. Mistyczność nie oznacza jednak tylko nadprzyrodzoności w sensie przeżycia duchowego lub jakiegoś rodzaju zjednoczenia moralnego. Unia mistyczna Kościoła mieści się gdzieś pomiędzy tymi wszystkimi rodzajami zjednoczenia. Jest ona stała, niezmienna i ścisła. Mimo jednak ścisłego zjednoczenia, unia mistyczna nie znosi ani wolności, ani różnic. Każdy pozostaje sobą w swej strukturze bytowej. Unia mistyczna powinna być postrzegana jako jedność wielu osób, którzy stanowią całość w Chrystusie. Unia mistyczna pozostawia jakąś przestrzeń na błąd człowieka. Z racji zjednoczenia z Chrystusem Kościół wolny jest od grzechu. Nie są jednak od niego wolni ludzie Kościoła. Istnieje zatem różnica między błędami Kościoła a błędami ludzi Kościoła, które przecież się zdarzają. Jak Pan dziś realizuje obietnicę bycia z uczniami? Kościół zna cudowne zdarzenia, które wyrażają obecność Pana. Tych zdarzeń jednak nie należy traktować jako zjawiska zwyczajne. One są zawsze darem od Boga i muszą być traktowane jako zjawiska nadzwyczajne.
Jezus jest obecny z uczniami przede wszystkim w Kościele i w sakramentach. Szczególne znaczenie ma tu oczywiście Eucharystia. Jest ona trzecim rodzajem ciała, które posiada Chrystus. Między ciałem zrodzonym z Maryi, Kościołem i Eucharystią zachodzi tożsamość. To jest jedno i to samo ciało Chrystusa. Różnica dotyczy sposobu realizacji tego ciała, ludzka, mistyczna i sakramentalna. Wszystkie należy traktować na równi. Celem jest bowiem ścisłe i ostateczne zjednoczenie z Chrystusem, którego zadatek mamy już w Eucharystii i w Kościele.
Matematyka w przyrodzie.